Do Ełku i z Augustowa przez Bargłów do Rajgrodu. To jest, jak przypominaliśmy sobie, piąte zadanie, które realizowaliśmy od roku dwa tysiące siedemnastego. Wtedy pierwsze yy, zadanie mostowo-drogowe i później kolejne odcinki, odcinki drogowe, tak żeby połączyć te dwa, te dwa ciągi. A więc tak naprawdę zamykamy dzisiaj te prace, które rozpoczęliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym. Bardzo się cieszę, że udało się to zadanie w pełni dzielone na odcinki zrealizować i tą radością chcemy się podzielić. Myślę, że jest to radość nasza wspólna. Dziękuję za to, że Państwo przyjęliście zaproszenie. Dziękuję w imieniu zarządu, swoim własnym, pana starosty Dariusza Szkiłądzia, pana Marka Dobkowskiego, którego nazywam tu ambasadorem tej gminy i, i tej ziemi. Jest z nami Waldemar Jedliński, członek zarządu. Jest na pewno. Waldemarze, pokaż się. Jest Waldemar Jedliński, jest Tadeusz Drągiewicz, członek zarządu, jest wiceprzewodniczący Rady Powiatu, pan Ireneusz Sokołowski. Tym składem witamy bardzo serdecznie, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia pana posła, pana ministra Jarosława Zielińskiego, który nam zawsze towarzyszy przy tych ważnych uroczystościach oddania do użytku i wcześniej przy ich projektowaniu, przy omawianiu sposobów na realizację. Przybył do nas pan senator Marek Komorowski. Bardzo serdecznie witamy. Mamy przedstawicieli dwóch izb parlamentarnych. Witam bardzo serdecznie czcigodnych kapłanów, witam przedstawicieli miejscowych władz, ale to, jeżeli państwo pozwolicie, to powitanie dokona pan Marek Dobkowski, członek zarządu.
Witam w imieniu pana starosty zarządu, pana wójta gminy Bargłów Radosława Wawiórko. Witam pana Jarosława Kuklińskiego, przewodniczącego Rady Gminy Bargłów Kościelny, radnych gminy Bargłów Kościelny w osobach pan Jan Zalewski, Narcyz Polewiński. Witam również pana Marcina Rogowskiego, zastępcę wójta gminy Bargłów. Witam wszystkich mieszkańców Kamionki Nowej, Kamionki Starej.
W ramach tych powitań pozwólcie Państwo, że jeszcze e, zauważę pana Mieczysława Sobolewskiego, który jest przewodniczącym Komisji Infrastruktury Technicznej. To jakby zbliżając się do, do wykonawców, wiele uwagi wszystkim drogom poświęca pan Daniel Hiero, dyrektor P Z D wraz z panem Mariuszem Markowskim. No i mamy tutaj przedstawicieli wykonawców. Pan Artur Krasowski, firma Strabag, Pan Krzysztof Palczewski wraz z pracownikami, z, z tymi ludźmi, którzy przyczynili się do tego, że powstała ta droga. trzy i pół kilometra w tym ostatnim odcinku drogowym, w sumie osiem kilometrów kosztem czterech milionów czterystu tysięcy złotych, z tego półtora miliona to były środki, które pozyskaliśmy z funduszy rządowych i dzięki temu ten odcinek możemy dzisiaj otwierać. Się bardzo cieszę, że ta droga będzie łączyć, że będzie też Państwu służyć. Dziękuję za tę współpracę, za zrozumienie, że budowaliśmy to w odcinkach, ale tak jak się umawialiśmy, zostało to sfinalizowane i dzisiaj możemy uroczyście tę drogę otwierać. Bardzo proszę o zabranie głosu pana ministra Jarosława Zielińskiego.